Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze, która nie będzie was trzymać za rękę. <laughs> Dobra, tak na serio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Darkwooda. Jedno wam chcę obiecać. Darkwooda będzie teraz dużo, bo mi się ta gra bardzo, ale to bardzo podoba. Wnyki pod oknem wciąż są otwarte. Dzisiejsza noc była wyjątkowo spokojna. Pułapka, rozbrój. Chyba ciebie powaliło, ja zostawiam tą pułapkę, co ty? Alkohol. Szybko pędzony bimber, przyda się, lina, wiadomo. Naprawdę, jak ktoś nie grał w tą grę, ja serdecznie polecam. Grzybowa książka. Miejsce piastowe. Wkładam autora. Użytek z grzybów w gospodarstwie domowym. Naprawdę polecam każdemu jakiemuś fanowi horrorów, ale właśnie takich właśnie, takich właśnie, takich. Takich bardziej indyków polecam każdemu z całego mojego serca, bo świetna gra, naprawdę. Pomysł na grę świetny i ogólnie stworzona gra świetnie. Yy, gwóźdź. W ogóle słyszałem, że to jest podobno polska produkcja. Ale zdjęcie drogi. Droga do domu. Okej. Tak staram się zobaczyć, czy tu nie ma nic ciekawego innego. Szmata. Dobra. Czyli szukamy, obstawiam drogi do domu, tak? Najbardziej. Tu w domu jesteśmy chyba bezpieczni. Wczoraj zabarykadowałem jedno z okien. Dziś chcę, jeśli chcę zostać tu na dłużej, powinienem zabarykadować resztę. Stół warsztatowy. O kurde. Bandaże, wytrychy, bandaże z alkoholem, ulepszenie inwertarza. Ulepszenie hotbaru, czymkolwiek jest. Deska gwoździami. O, prymitywna broń. Antidotum, jadalne, chroni przed trucizną na jakiś czas. Butelka z gazem, butelka z trującym i łatwopalnym gazem. Sidła. Pułapka na niedźwiedzie i gorsze rzeczy. Pułapka łańcuchowa. Kurczę. Ale naprawdę wam powiem, Darkwood, do, kawał dobrej roboty. Kurde, nie mam tej deski. Cały czas mnie niepokoją te dźwięki. I ja wiecie, co bym bardzo chciał, szczerze? Nagrywać więcej odcinków z horrorów. Mimo że nienawidzę horrorów całym swoim sercem i duszą, bo jak... Jak pokażecie mi łapkami w górę albo komentarzami, że chcecie, to ja mogę nagrywać horrory często. Co to? Zbuduj studnia. Potrzebujesz czterech desek. Tylko strasznie dziwne sterowanie. Umiejętności? O kurde, nie to kliknąłem, ale okej. Dziennik. dwunasty dziewiąty osiemdziesiąty siódmy. Nic nie pamiętam od czasu ataku na nasz obóz. Mam na sobie jakiś płaszcz, gdzieś po drodze musiałem więc zmienić ubranie. Nie poznaję siebie. Ledwo trzymam w dłoni ołówek. Czy moje ciało się Zmieniło? Nie czuję głodu ani pragnienia. Co się ze mną stało? Klucz do zejścia numer dwa. Pamiętam jego twarz, twarz człowieka, który najpierw mnie uratował, a później uwięził. Nie wiem, jak udało mi się wtedy uciec z jego chaty i jak trafiłem tutaj. Wiem natomiast, że ten szalony za- zabrał mi mój klucz. Jedyną szansę na wydostanie się z lasu wyrwał też wszystkie strony z mojego dziennika. Wątpię jednak, by odczytał z nich, gdzie jest przejście podziemne. Powinienem dla pewności sprawdzić, czy drzwi wciąż są zamknięte. Muszę go znaleźć. Nie sądzę, by po tym wszystkim nadal mieszkał w chacie, w której mnie przetrzymywał. Zresztą to i tak nie ma znaczenia. Nie znam drogi powrotnej do tamtego parszywego miejsca. Jest jakiś las. Dzień pierwszy. Nejs, no, noce, nie wiem. Muszę wracać do swojej kryjówki przed zmrokiem. Błądzenie tu nocą jest zbyt ryzykowne. Las wykazuje wtedy wzmo- wzmożoną aktywność. Tylko ochronny gaz w moim schronieniu zapewni mi względne bezpieczeństwo. Na razie nie mam nic. A nie wiem, jak to kliknąłem. Okej, kryjówka w suchej polanie. Jestem tutaj. Głuchy las, sucha polana. Stara knieja. Zejście do podziemi. O, ja się boję autentycznie, widzowie. Zamknijmy drzwi. Nie mam żadnej broni. I żadnej nie mogłem wytworzyć. O, się kurde zląkłem. Na chwilę obecną nie mogę żadnej wytworzyć, więc wiecie. Musimy znaleźć deski, żeby zabarykadować drzwi, okna i stworzyć studnię. Chcę się naprawić, bo stworzona jest. Drewniane drzwi otwórz. Ej, ale ten dziennik mi się podoba. Bak generatora prądu jest w połowie opróżniony. Benzyny wystarczy jeszcze tylko na jedną noc. Pełen karnister powinienem znaleźć w domku nad podziemnym przejściem. Jakaś notatka. Zapalić generator przed zmrokiem. Krycie się w cieniu na nic się nie zda. Oni i tak przyjdą. Okej, trup, przeszukaj. Pochodnia, super. Szmata. Średnio mi w tym momencie potrzebna, ale... I zapałki. Najbardziej to ja potrzebuję teraz desek i... A nie wiem, kiedy jest noc w tej grze. Tam raczej nie chcę iść, przynajmniej wiem, że tam nic na razie nie znajdę. W razie W mogę jakiemuś potworowi wyrąbać hita z tej pochodni. Więc luz. Czekaj, jak dokładnie tam iść? Yy, tu jest kryjówka, to centralnie przed siebie na lewo, dobra. Czaję. Wszystko jasne, panie kierowniku. Musisz straszyć.
I ja tylko, nie wiem, ja, ja mam ogólnie stracha do horrorów, ale... Oho, benzyna. Używalna, zasila generatory i coś tam. Pigułka, jadalna leczy, dobra, cofka. Cofka, na razie nie idę dalej. Idę napełnić ten durny generator. Póki tam nic nie ma chyba. Ale wracając, wiecie kiedy ja się bałem bardziej jakieś czternaście razy? Jak grałem w Resident Evil po raz pierwszy na V R-a. To na razie nie ma funkcjonować. Nie! Jak tam się włączało ekwipunek, bo ja nie pamiętam. Tabem? Tak. Nie, tabem się tworzyło to, dobra. Benzyna pod dwójkę. Weźmy, to w takim razie dwójeczka. I nalewamy. Uzupełnia się, dobra. Czyli to trzeba włączać na noc, ten agregat. W porządku. Ile mam tej benzyny? A, jeszcze trochę mam. Nalejmy full. Karnister jest pusty. Jeden. Ale wam powiem naprawdę... Ja nie spodziewałbym się, że można się w cudzysłowie bać w takiej grze tego typu jakby zrobionej, ale... Zrobiona jest naprawdę dobrze. Czy ja słyszałem psa? Nie podobają mi się te dźwięki. Ja pierdykam, w co ja się wpakowałem? Po co ja w to gram? Mógłbym sobie siedzieć normalnie. Nagrywać głupie filmiki do internetu. A ja gram w horrory, po co mi to? Gdzie ja jestem? Eee... Nie tu miałem przejść chyba. Ale to mi się podoba, bardzo mi się to podoba w tej grze, wiecie, że nawet nie do końca wiadomo z tej mapy, dokąd mamy iść. Pochodnia z gata. O shit. Idę tylko z taką latarenką wbudowaną. Co dalej tam? Ej, bo ja teraz nie wiem, jak się obronić w żaden sposób. Więc to może głupota, że ja idę tutaj. Nie ma żadnego psa, o co chodzi? No ja słyszę psy. Nie ma tu żadnych psów. Przecież. Wiecie co? W sensie ja też słyszę psy za... Za oknem moim słyszę psy. Też. Bo tam się drą. Znalezioną lokację, zejście do podziemi. A to powinna być jakaś chata.
Jest. Nie podobają mi się te dźwięki bardzo. Nie wiem jak się... Już nawet nie boję się tym, że coś mi na japę wyskoczy. W sensie to też, ale ja nie mam jak się obronić. Zabarykadowane okno. Co tu kurde stoi? Działo jakieś tam stoi. Ty, ja tam idę. Tylko wiecie co? To jest wieczna noc. Ja nie wiem, kiedy będzie noc. Przecież tutaj jest ciemno cały czas. Ja tak się rozglądam po całym ekranie. Nie chcę wpaść w to działko. Pułapka rozbrój. Nie! Wiecie co? My może ją zostawmy. Niech ona sobie działa. Deska jest jedna deska, jest dobrze. Gwóźdź, jest dobrze. Szybko, E Q. Czy ja mogę stworzyć tą broń? Durną? Nie mogę stworzyć tej durnej broni. Ale mogę stworzyć pochodnie. Jestem ślepy, więc stworzę tą pochodnię. Kij z tym, że musimy zabarykadować drzwi, okna i tak dalej. Pochodnia ważniejsza. Ona mimo wszystko coś tam daje. Ledwo, bo ledwo, ale daje. Więc jak ja to będę musiał spierniczać przed jakimś potworem, ja się przecież tu pogubię. Kurde, jak tu wejść do tego domu? Ta barykada jest zbyt mocno skonstruowana, by ją rozebrać. Każdy dom ma drzwi. To jak ja mam wejść do ty, skoro to nie ma drzwi? A tu jest... Aha, tu jest wnęka, nieważne. To ten dom, tutaj znajdę zejście do podziemi. Wiesz, ja nie jestem na ty tyle psychiczny, żeby złazić do podziemi. O! o! Ja pierdykam! Halo, ja się mogę ruszyć? Ja pi- ale się zesra... Jezus, ale mi serce bije. Aby zmienić obecnie wybrany przedmiot, wciśnij E. Worek przeszukaj. Bateria dziewięć V. Dobra, dobrze zrobiłem, że tu przyszedłem. Chleb jadalny. To chcę od razu zjeść. Pigułki też chcę zjeść. Pocisk średniego kalibru. Dobra, to się przyda. Piernicze. Zjedz. Okej, trzy. To też chcę zjeść. Okej, najwyżej będę miał rozwolnienia po tych pigułkach. Jeden pies. Już tak jestem w słabej sytuacji. Zapałki, dziesięć zapałek, okej, to mi się podoba. Benzyna jest albo prawie na full, albo prawie pusta. Paczka papierosów. Czy mi to potrzebne? Jak dają, to bierz, jak bie... Aha. Aha, ja myślałem, że to jest po prostu dla mnie, ale ten... Ja myślałem, że to przedmiot. Czekaj. Szafy się da przesuwać i ja to pamiętam. Dokładnie.
Kurde. Zejście do podziemnych tuneli. Wiecie co, ja tam może bez pistoletu jakiegoś większego kalibru tam nie będę złaził, co? Tak w razie W. Ja wpadłem w pułapkę, jestem idiotą. Mało tego, widziałem tą pułapkę z daleka. W tą już nie wpadnę. Rozbrójmy tą pułapkę. Udało się. Znaleziono przy-, przedmiot złom. Już nic nie ma. Wiecie co? Ja bym stąd spadał. Lekko mówiąc. Ja bym stąd spierniczał i na razie poszukał jakiejś broni. Potem dopiero bym złaził do podziemi, bo ja głupi nie jestem i ja nie ufam tym podziemiom to tak bardzo. Chociaż z drugiej strony ja i tak czy siak muszę tam... Serio. Już rozumiem, czemu mówili o truciznach. Czekaj, bo ja teraz nic nie widzę, kurde, nie wiem, gdzie mam iść do końca. Dalej tędy, nie chcę w to wejść już. Długo jeszcze? Jest. Jest dom, jest wybawienie. Chodź, mój domku. To jest mój dom? Czy nie, bo już nie wiem. Tak, to jest dom, dobra. Ale tak czy siak dom obstawiam też nie jest bezpieczną strefą. Na samym początku to bym tu wlazł. O shit. A to nie jest dziura? To jest dziura, no to w sumie to ja nigdzie nie jestem tu bezpieczny, to jest wszędzie dziurawe. Czekaj. Yy, tab. Pod tabem mamy E Q i przy okazji E Q tworzenia. Yy, pigułka jadalna, ale nie chcę pigułki, chcę benzynę. Napełnimy na full. Jeszcze nam zostanie trochę, żeby <laughs> rozlać pod drzwiami, żeby poczekać na te monstrum. Nalane, super. Jest full. Czemu ja słyszałem, jak kurde coś idzie? Nie do końca wiem, kiedy jest noc, a kiedy nie, więc ja może tak dla, dla pewności go otworzę? Odpalę w sensie? Tak dla pewności. Idziemy w dół. Ja chcę wejść do domku, chcę zobaczyć, czy ja coś pominąłem. Ale naprawdę gierka, super klimat. Szacun dla, dla twórców, ogromny szacunek mam, bo to, coście tu zrobili w tej grze, to jest hit. Stołek, a po co mi stołek? Nie chcę stołka. Yy, czy ja tu coś mam? Pułapka łańcuchowa. Sidła. Mogę stworzyć sidła. Ulepsz warsztat. Sześciu desek potrzebuję.
Pułapka na niedźwiedzie, gorsze rzeczy, pułapka łańcuchowa. Łańcuchowa to jest sytuacja chyba, w której ja bym chciał coś uwięzić, ale ja nie mam czym tego czegoś napaść, więc potrzebuję dwóch desek i pod... Aha, ja i tak tej pułapki nie stworzę. Nie, ja mogę stworzyć tą pułapkę. Czemu ona się podświetla na czerwono? Aha, muszę ulepszyć warsztat. Dobra, rozumiem. Wiecie co, ja tam może jednak poczekam na tą pułapkę. Lepszą. Szafa przeszukano. Ale ja mogę przesunąć. Czy to coś mi da? O, shit, tu jest dziura. To mi to dużo da. Gdzie ją przesunę? Do widzenia. Ja się bunkruję. Nic mi tu nie wejdzie, wierzę w to. Wierzę, że szafa sobie poradzi. No nic, no musimy wyjść. Ale jak mnie nie ma w domu, to nie ma chyba sensu, bym ja miał ten generator włączony. Dobra, tu się nie ma tych dźwięków co bać, po prostu te dźwięki takie są w tej grze. Ja się cały czas boję tych dźwięków, wiecie? To, że jakaś gałąź mi chrupnie, że słyszę kroki, ale po prostu ta gra ma takie dźwięki. Ile mi się zużyło? Mało, dobra, to się na szczęście wolno zużywa. A to jest noc? Czy jak? No nie wiem, no tu jest ciemno bardzo, nie? E, tu nic nie znajdę, tu mogę iść w górę jeszcze. Coś będzie, zobaczymy. Bo ja bez broni, bez jakiegoś C K M a czy czegoś, to ja na, do tych podziemi tak średnio. Czy te drzewa powinny się tak poruszać, jakby były galaretką jakąś? Coś mi sko- O kurde, poczekaj. Bo ja tak sobie ochodzę, tylko że ja mam jeden pasek życia, nie? Mogę to prawym po prostu zjeść? Nie mogę. Yy, trójeczka. Skonsumujmy. No kurde, ale weźmy sobie jeszcze pod tab jakiś lek czy coś, co mam. Baterię dziewiątkę sobie zjemy. Mogę wypić alkohol? Teraz jest noc! Na pewno jest teraz noc. Zatem ja tego pana włączam. I ja stąd spieprzam. Do widzenia. A to ja mam jakieś łóżko w tym domu, czy tak średnio? Nara! Nic nie widziałeś. Potworze, nie było mnie tu. Okej. Mogę z buta wjeżdżać, to mi się podoba. Wiecie, tylko jest taki tyci, tyci problemik. Że ja z żadnej strony tu nie jestem do końca zamknięty, nie? Yy, bo te okna nie są wcale zabunkrowane.
Jak ktoś tu będzie chciał mnie najechać, to mnie najedzie. Ja może zgaszę. A, bo ja miałem wyłączone pochodnie. Pochodnia zgasła. Fuck. Muszę chyba się napić bimbra. Mogę wypić bimber. Ale wiecie co? Mi się przyda chyba na coś innego. Ej, ja nie wiem, czy ja mogę wychodzić. No dla mnie to jest noc. Nie ma żadnego... Ej, czemu ja mam jakieś kropki obok mnie? Nie ma żadnego opisu noc, dzień. Jest ciemno i jasno. Ja nie widzę w sumie żadnego potwora, ale... Ale zmieniła się zupełnie... Yy, jakby... Światło się zmieniło w całym, w tej grze. Wiecie co? Póki tu kampimy, to bym... O, to chciałem. J, dobra, pod J to jest. Zdjęcie drogi. Dziennik bym bardzo chciał. Od pierwszej strony przeczytamy. Nie ma. A, bo reszta jest wyrwana, faktycznie. Tu nic? Nic. Mm, notatka o generatorze. Zapowiedziane przed zmrokiem. Krycie się w cieniu nawet się nie da. Oni i tak przyjdą. Zdjęcie drogi, droga do domu. Mm, czy ja widziałem taką drogę? Nie, takiej drogi nie widziałem. A jestem ciekawy tylko, co mi te, co mi te przedmioty dają takiego, że je mam. Niby generator działa, tylko... Nie wiem, zapalić generator przed zmrokiem, cały czas to jest zmrok. Mam jakąś listę zadań, co ja mam tu zrobić? Czekajcie, jeszcze raz może przeczytajmy tego, co? Yy, dziennik. Szkoda, że on się nie resetuje. Yy, muszę wrócić do swojej kryjówki przed zmrokiem, bo dni tu są zbyt ryzykowne. Mhm. O kurde, właśnie, gaz. Właśnie, bo to, to dziadostwo tu miało jakiś gaz. A ja tak trochę nie mam żadnego gazu tu. Nie mogę tego, nic nie mogę ugotować. Bimbra też nie mogę? Nie, nuda. Ten piec jakiś tam gaz generował, ale o co chodziło, nie pamiętam. Dobra, wiecie co? Ja mam nadzieję, że wam się podobało. W tym momencie się pożegnam. W kolejnym odcinku YOLO pójdziemy do tego, tego. Do tego wejścia do podziemi. I najwyżej zginiemy. No ale co, ja mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Widzimy się już chyba jutro. No bo teraz mówię, jak będę o wiele częściej grać w tą grę, bo mi się serio podoba. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć.